Cześć! Witajcie na kanale Family Hiking. Witajcie przede wszystkim w Smoleniu, gdzie jest zamek Pilcza. Jeden z piękniejszych zamków na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, wchodzący w skład tak zwanych Orlich Gniazd, czy systemu Orlich Gniazd. Zameczek jest tutaj, natomiast on jest trochę nietypowy, bo ma zamek wysoki tam oraz dwa zamki z nich. Idziemy sobie do jednego z nich, to zamek Podzamcze Wschodnie. Tutaj najpewniej już w trzynastym wieku istniała jakaś twierdza. W ogóle ślady osadnictwa mówią o tym, że e, już tutaj się działo coś dużo, dużo wcześniej. Natomiast chodzi po prostu o to, że tym pierwszym budowniczym, cześć, był Otton z Pilczy, który najpewniej w połowie czy w drugiej połowie czternastego wieku odbudował zamek, czy wzniósł zamek murowany, taki w podobnym kształcie jak teraz. I najpewniej była to jedna z wielu fundacji Kazimierza Wielkiego, który mm, po prostu fortyfikował swoje państwo czy granice. Teraz pójdziemy sobie na rekonstrukcję murów. Tam chyba jest jedno z wyjść, ale teraz się tam nie wchodzi. Czekajcie, już tam idę do was. I o co dalej z tym chodzi? Że ten Otton z Pilczy, bo najpewniej właśnie tym, który e, wybudował ten zamek, Czy odbudował go, gdyż wcześniej źródła mówią o jakichś walkach o zamek tutaj w pobliżu, ale nie wiadomo, czy chodziło o ten, czy o jedną z pobliskich e, strażnic, tak? To były czasy, kiedy Władysław Łokietek walczył o tron krakowski. E, I ten Otton z Pilczy daje e, początek rodowi Pileckich. E, ten zamek zmieniał później właścicieli, ale co najciekawsze, o wow! Co najciekawsze, że przez długi czas właścicielką była córka tego Ottona z Pilczy, Elżbieta Pilecka-Gronowska, która była trzecią żoną Władysława Jagiełły od tysiąc czterysta siedemnastego roku. Pierwotnie zamek, tam sobie pójdziemy na koniec, miał wieżę ostatecznej obrony, czyli stołp, i właśnie tą część murowaną tam, gdzie jesteśmy. Czyli forma takiej trochę strażnicy, a te podzamcza zostały dobudowane w piętnastym i szesnastym wieku jako takie zaplecze gospodarcze. Hej, hej, hej.
Hej, hej, hej. Błagam cię, zostaw ten śnieg.
Nie. Na zamku na przełomie piętnastego i szesnastego wieku przebywał Biernat, <clears throat> Biernat z Lublina, polski poeta, tłumacz, bajkopisarz, no jedna z takich kluczowych postaci polskiego renesansu, której się nawet przypisuje powstanie pierwszej książki drukowanej. On był kapelanem tutaj kaplicy, która była, i takim osobistym lekarzem, można powiedzieć, Jana Pileckiego. No dobra, tyle z tego Podzamcza. Zaraz ruszamy na zamek na drugie i na zamek Wysoki. Dobra, teraz jesteśmy na Podzamczu Zachodnim. I tutaj właśnie jest sporo pozostałości dawnych budynków mieszkalnych, które jakby wchodziły w skład tego zamku. I tutaj ponoć właśnie gdzieś swoją komnatę miał Biernat z Lublina, który, co ciekawe, zachwalał właśnie bibliotekę zamkową, że posiadała bardzo duży e, zbiór.
Obok mnie jest studnia, znaczy właściwie tam, kwadratowa. Ona miała mieć głębokość chyba dwieście metrów <laughs> według legendy i ponoć wykuli ją jeńcy tatarscy w skale. Ale to chyba jest taki urban legend bardziej. No, dyby, tak. Nasza ulubiona zabawka. <laughs> To jest dla dużych dzieci. Dobra, chodźcie, żebyśmy jeszcze na wieżę zdążyli. Zameczek jest fajnie odnowiony, on był kiedyś ruiną, tutaj się mury zawaliły. E, zresztą o co chodzi z tym zamkiem jeszcze, że on przechodził z rąk do rąk. Po tych Pileckich e, tutaj kolejnym rodem byli e, Padniewscy, którzy z czasem przenieśli się z tego zamku do pobliskiej Pilicy, gdzie po prostu sobie wybudowali taki bardziej okazały pałac, zamek, zwał jak zwał. Po prostu nie chciało im się mieszkać w takiej fortecy, między innymi przez to, że komunikacja w tym zamku była utrudniona. Praktycznie tamto podzamcze nie połączone z tym, a tutaj widzimy, żeby dojść na zamek górny, no trzeba się spinać po skale, po murze. Że było im to niewygodne. Natomiast no i zamek zaczął popadać w ruinę, ale co ciekawe, że cios mu zadali Szwedzi, którzy po prostu go około tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego roku zdobyli i e, no, podpalili, ograbili, wiadomo. I od tego czasu zamek po prostu no, popadał w ruinę. Nic się nie działo. E, miejscowa ludność traktowała go jako kamieniołom. Natomiast już po zaborach w osiemnastym wieku, e, tysiąc siedemset sześćdziesiąty siódmy, Austro-Węgrzy, Austriacy e, użyli kamień stąd do budowy pobliskiej komory celnej. W dziewiętnastym wieku próbowano, próbowano zamek reaktywować i między innymi zrobiono tutaj fabrykę śrutu. Co ciekawe, że w internecie można spotkać fabrykę śrub. <clears throat> Ale myślę, że jest to po prostu prze... błąd, przejęzyczenie.
Uważajcie na te schody tutaj. No i teraz wchodzimy do serca zamku, czyli do tego zamku najwyższego, wysokiego. I tutaj był budynek mieszkalny, ale też wykuta studnia w skałach. No bo wiadomo, <laughs> jakąś deszczówkę trzeba było gromadzić. I to jest chyba to, cysterna. Nie studnia, tylko cysterna. Co by mogło trochę wnosić kłam tej legendzie o tej studni wykutej przez Tatarów. Chociaż pewno też taka była, natomiast ta część zamku tutaj z budynkiem miała być miejscem ostatecznej obrony. Wieża, którą tam widzimy, to nic innego jak średniowieczny stołp, czyli właśnie wieża ostatecznej obrony, czyli pan zamku miał tam uciec z najbliższą świtą i po prostu się tam bronić. Miał mieć zapasy jedzenia do czasu odstąpienia od oblężenia zamku albo do czasu przybycia odsieczy. I tu była właśnie taka centralna część obrony, prawdopodobnie zamek, wieża z tej strony, cysterna, która no, mogła też pełnić funkcję mostu zwodzonego, no bo często do tych stołpów schodziło, wchodziło się, żeby jeszcze utrudnić wrogowi dojście. Wchodziło się z poziomu murów, czy przez jakiś mostek zwodzony. Proszę, wszedłem na działo.
Wyszedłem na działo.
Wyszedłem na działo. Nam strzelać nie kazano, tak? Czy jak to było?
Wyszedłem na działo. Nie pamiętam, co było dalej. Trzeba by w Google sprawdzić. Tak?
<clears throat>
Idziemy do góry?
Idziemy teraz na wieżę. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo ja z tą moją włócznią to tutaj się nie mieszczę. Zresztą właśnie o to chodziło w tych krętych schodach, żeby uniemożliwić atakującym wchodzenie. I one zawsze są kręte w jedną stronę, żeby właśnie wchodzący nie mógł atakować mieczem, tylko co najwyżej bronić się tutaj tarczą.
O, kręcony tym.
Ale jest okienko.
Ja później przejdę tutaj.
A czekajcie, bo ja tu nie wiem jak wyrobić.
Blokował. Idź za nagrę jak chcesz.
Nie, bo ja najpierw muszę.
Okej. Co jest ono? Czego?
Dzień dobry. No, wchodzenie z włócznią tutaj nie było najmocniejszym, najmocniejszą stroną. Już wiemy dlaczego. Mój selfie stick ma a w tym momencie jakieś dwa i pół metra. Prawie trzy. Tak, mamy chipsy, popcorn, wszystko.
Ja mam kropkę mam ja.
Ale będzie widok fajny.
Ja to normalnie bym się bał.
Ja patrzę kanapkę.
No i są doskonale widoczne te podzamcza. Czy zamki niskie, wschodnie i zachodnie.
Powiedziałaś koło mnie.
Iza.
No prawdopodobnie ta wieża mogła być ciut wyższa, bo przeważnie były wyższe. I to jest wiadomo, że w wyniku dziejów się zdegradowała, czy z... została obniżona pewno kilka, jak nie kilkanaście metrów. One często też pełniły, zwłaszcza na tej Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, na <clears throat> w tych, w tym szlaku Orlich Gniazd funkcję komunikacyjną. Dzisiaj jeszcze przy czystym niebie, nie takim jak dzisiaj, ale przejrzystym niebie, czystej pogodzie, można dostrzec z wieży jednego zamku wieżę drugiego. I jest dość mocna teoria, że te wieże miały no, rodzaj takiego alertu R C B, tak? Można było rozpalić jakiś ogień, dać znać e, kolejnemu zamkowi, kolejnej strażnicy o tym, że na przykład nadciąga wróg, żeby przyspieszyć tutaj mobilizację. Takie zamki też pełniły po części rolę zamków ucieczkowych, czyli na przykład okoliczna ludność mogła się tutaj z dobytkiem schronić i bronić. No cóż, z tego pięknego miejsca kolejny zamek zaliczony. Co ciekawe, byliśmy tutaj już dwa i pół roku temu, więc jak chcecie poglądać późnym latem, wczesną jesienią fajne zdjęcia z drona, a przy super pogodzie, to zapraszam, linka wrzucę, bo no, zamek robi robotę, zwłaszcza po tej rekonstrukcji. A my chcieliśmy też zobaczyć go zimową, w zimowej scenerii, bo no, warto zamki zwiedzać o każdej porze roku. Także bardzo Wam dziękujemy. Trzymajcie się, pozdrawiamy, do zobaczenia na kolejnej wyprawie na naszym kanale. Pa! Jeszcze na koniec zapomniałem powiedzieć, że e, tutaj na tym terenie też były dość zacięte walki podczas pierwszej wojny światowej między e, Austro-Węgrami a wojskami rosyjskimi. I e, tutaj zresztą gdzieś są chyba niedaleko nawet jakieś linie okopów. Natomiast najpewniej tutaj stacjonowali Austriacy. Skąd o tym wiemy? Bo w dwa tysiące czternastym roku przeprowadzono tutaj badania archeologiczne i znaleziono pochówek dwóch żołnierzy, szkieletów austro-węgierskich. Najpewniej tak rozpoznano to po ubiorze, po umundurowaniu. Natomiast rany, czy no, sposób, powiedzmy, zmasakrowania tych zwłok pokazywał, że oni najpewniej umarli, zginęli w wyniku ostrzału artyleryjskiego, czyli być może tutaj gdzieś, może nie bezpośrednio sam zamek, ale obok te tereny, no, przeszedł tędy front, tak, i na szybko tych Austriaków gdzieś e, pochowano. Także taki koniec smaczek związany z tym zamkiem.